Słuchajcie, teraz to, co widzicie, to jest tak zwany główny taki dashboard, można go nazwać menadżerskim. I to jest generalnie taki widok, który widzicie po zalogowaniu do systemu. W tej chwili on jest przez nas nieedytowalny, natomiast, bo już nie chcieliśmy robić tutaj też zamieszania i za dużo, wiecie, dawać opcji na początek. Natomiast jeżeli będzie taka konieczność i jakaś taka inicjatywa z Waszej strony, że na przykład ten widok z jakichś tam względów Wam nie odpowiada i chcielibyście na ekranie startowym mieć inne dane, to jest możliwość kustomizacji tego. Tutaj możecie wejść w swój profil i jak wejdziecie sobie w ustawienia, to też możecie sobie pozmieniać dane lub uzupełnić dane o sobie, dodać, nie wiem, zdjęcie, dodać oczywiście tam wasz adres, telefon, wszelkie jakieś tam informacje, które chcielibyście, żeby tu się znalazły. Możecie też z tego poziomu sobie zmienić hasło do systemu, więc tak proponuję sobie zajrzeć. Nie jest to jakieś tam konieczne, żeby to wszystko wypełniać, natomiast jeżeli ktoś ma takie życzenie, to może z tego poziomu tych zmian czy tam uzupełnień dokonać. Teraz jak wracam do Home'a, tak jak wspomniałam, to jest ten widok główny, który będziecie widzieć od razu po zalogowaniu. Następną zakładką, którą widzicie po prawej stronie, są leady. I tutaj też od razu Wam powiem, trwała między nami jakaś tam dyskusja, co powinno w ogóle tym leadem być. Natomiast postanowiliśmy zrobić to zgodnie ze sztuką i najlepszymi praktykami Salesforce'a i ustaliliśmy, że leadem jest osoba. I tak naprawdę tym leadem może, ponieważ tak, też trwały, wiecie, dość duże rozważania, czy tym leadem powinna być taka już osoba, z którą mamy jakiś tam ciepły kontakt, czy to może być zimny zupełnie kontakt, który weźmiemy, nie wiem, z LinkedIna, czy dostaliśmy po prostu wizytówkę na konferencji. Więc jakby na tę chwilę leadem jest tak naprawdę każda osoba, z którą mieliśmy jakąś tam styczność, niezależnie czy to jest kontakt ciepły czy zimny, i dopiero potem będzie następowała konwersja tego leada. I wówczas jakby przekonwertowanie tego leada oznacza, że ten lead już jest leadem ciepłym, mamy już o tej osobie jakieś informacje i z tego jest szansa, że pojawi się jakaś szansa sprzedażowa i wtedy po tej konwersji właśnie utworzy nam się taka szansa, utworzy się account i utworzy się kontakt. Więc teraz będę Wam chciała pokazać przykładowo, jak wygląda wygenerowanie takiego leada, założenie go. Więc na tę chwilę uzupełnimy sobie jakieś tam przykładowe pola. Mamy tutaj taki pasek, który pokazuje stage tego leada. W tej chwili jeszcze nie mamy zaimplementowanego stage'u, który się nazywa Qualified Lead, ponieważ chcielibyśmy jeszcze taki stage dodać i ten lead kwalifikowany będzie już takim leadem właśnie ciepłym, który nadaje się do konwersji na accounta i opportunities. Co widzimy jeszcze? Widzimy activities.
I tutaj możemy sobie stworzyć jakieś taski odnośnie tego leada, czyli na przykład jeżeli będę chciała zadzwonić do Doroty, bo na przykład spotkałyśmy się na evencie i umówiłyśmy się, że za 3 dni do niej zadzwonię, ustawiam sobie takiego taska, na przykład 31 maja mam zadzwonić do Doroty, porozmawiania o, nie wiem, wstępnej ofercie na Salesforce CRM. I wtedy mogę sobie taki task założyć. Możemy też sobie założyć nowy event dla takiej osoby i tutaj tak naprawdę też możecie sobie wpisać ten event, znaczy tego taska przypisać dla kogoś. On w tej chwili z defaultu jest dla osoby, która zakładała leada, natomiast też możecie przypisać taska do osoby ze swojego zespołu. To już może nie będę teraz tego robiła, natomiast pokazuję Wam, że taka opcja też istnieje. I tak jak widzicie, trzecią opcją jest e-mail, natomiast w tej chwili nie mamy jeszcze dokonanej integracji z Outlookiem. Ta integracja też będzie wkrótce, ponieważ dokupiliśmy specjalne licencje też Salesforce'owe, właśnie Outlookowe. I poza tym, że obecnie mamy możliwość jakby wysłania maila z CRM-a, to tak naprawdę obecne możliwości na tym się kończą. Natomiast mając integrację ze skrzynkami, po prostu wszystkie maile, które będą wysłane czy z Outlooka, czy z CRM-a, one z automatu będą się pokazywały w obu miejscach, będą podpięte pod daną opportunities czy dany lead, w zależności tam w którym miejscu, jakby z którego miejsca będziemy te maile wypuszczać. I to jest ważne chociażby dlatego, że jeżeli, nie wiem, pójdziemy na urlop albo ktoś odejdzie z firmy i ten account czy opportunities będzie przepisany do innego handlowca, wtedy mamy całą historię w jednym miejscu, nie musimy prosić helpdesku, nie wiem, o przekierowanie skrzynki mailowej i tak dalej. Wszystkie ważne informacje i historię korespondencji mamy podpiętą. W tej chwili nie rekomenduję na razie używać tego, dopóki nie mamy zrobionej tej integracji, bo tak jak mówię, na razie ten mail po prostu się nigdzie nie zapisze i nie będziemy gdzieś tam mogli trackować historii tej korespondencji. Natomiast już wkrótce będzie to działało i tak samo ta integracja będzie dotyczyła kalendarza, więc na chwilę obecną, tak jak na górze tutaj na pasku widzicie kalendarz, też rekomenduję jeszcze nie klikać, nie używać, bo nie będzie to się po prostu pojawiało w naszym Outlooku i wtedy możecie, wiecie, zgubić gdzieś tam jakieś ważne spotkanie czy jakieś tam ważne zadanie. Natomiast później, czy będziecie to robić z poziomu poczty, czy będziecie to robić z poziomu CRM-a, te informacje będą się duplikować, pojawiać w obu miejscach. Teraz przechodzę sobie, odklikuję te stage jako stage że tak powiem, które się dokonały. I tak jak widzicie, teraz pojawia się okno konwersji takiego leada. I w tej chwili pojawiły się tylko te informacje, które były z automatu uzupełnione. Klikam Convert i tak jak Wam wspomniałam, nie mamy jeszcze tych reguł walidacji i wyrzuci mi komunikat, że nam czegoś brakuje. Validation error, tak, nie mamy dodanego NIP-u. Więc niestety na tę chwilę musimy to zrobić ręcznie, czyli muszę zamknąć tam to okno, wrócić do edycji leadu i tutaj mogę dopiero dodać ten NIP. Jak wspomniałam, to jest istotne w kwestii duplikatów, że po prostu chcemy tego uniknąć i dlatego będziemy w ten sposób to sprawdzać. Od razu dodam maila, bo wiem, że za chwilę inaczej wyrzuciłoby mi kolejny komunikat, więc już wiedząc, jak to działa, <laughs> zrobię to z automatu, żeby już nie przedłużać. Więc tak jak widzicie, teraz dokonaliśmy uzupełnienia tych danych i teraz już mogę w spokoju sobie tego leada przekonwertować i tak jak widzicie, udało się i utworzył mi się zarówno account PWC, utworzył mi się kontakt do Doroty i otworzyło mi się opportunity. I teraz co jest ważne? Chcielibyśmy też zastosować wspólne nazewnictwo opportunities. Propozycja jest taka, żeby zawsze nazwa opportunities nazywała się od nazwy accounta, podkreślnik dolny, potem produkt, usługa, który chcemy sprzedać, podkreślnik, kwota.